Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem kulinarnym, ale zanim do niego przejdę, chciałam Wam kilka słów powiedzieć. Przede wszystkim chciałam Was przeprosić, że tak długi czas mnie nie było na YouTubie. Oczywiście starałam się, żeby ten okres, kiedy mnie nie ma, był jak najkrótszy, dlatego pokazywałam Wam filmiki, które wcześniej nagrałam. Natomiast nie było mnie dlatego, że byłam po prostu chora, dopadł mnie ten nieszczęsny wirus. I powiem Wam, że ja jestem osobą, która rzadko choruje, mam wzorcowe wyniki i mam bardzo wysoką wydolność organizmu. Mimo to wirus mnie dopadł i jeszcze niedawno miałam problem z wejściem po schodach, bez zadyszki i bez problemu z oddychaniem. Powoli wracam do stanu poprzedniego. Na razie są to długie spacery, rowerek stacjonarny, no i jakieś takie delikatniejsze ćwiczenia typu aerobowe. Mam nadzieję, że do maja już będę mogła normalnie trenować tak jak wcześniej. Mówię o tym, ponieważ proszę Was, żebyście byli odpowiedzialni i dbali o siebie i o bliskich. Wkurza mnie, że youtuberzy niektórzy, czy też yy, gwiazdy jeżdżą na zagraniczne wycieczki. Dla mnie to jest bardzo nieodpowiedzialne. Zaraz powiecie, że jestem zazdrosna. Nie, kochani, ja miałam w planach jechać bardzo daleko, w bardzo fajne, egzotyczne miejsce, które chciałam Wam pokazać. Natomiast podjęłam decyzję, że rezygnuję. Poza tym, zanim coś zrobicie, to pomyślcie, co jest ważniejsze, czy chwila zabawy, czy jednak zdrowie wasze i bliskich. Drugi powód, dla którego mnie nie było, to po prostu praca. Miałam bardzo dużo zaległości, dużo pracy, więc ym, też nie miałam za bardzo czasu nakręcić kolejnych filmików. I co pozostało mi? Po prostu zaprosić Was na film. W filmie kulinarnym pokażę Wam dwa sposoby, moje dwa sposoby na to warzywo, czyli na cukinię, która jest bardzo zdrowym warzywem, ponieważ pomaga osobom, które mają cukrzycę, odkwasza organizm, więc naprawdę warto ją do diety wprowadzić. Oczywiście sposobów na cukinię jest bardzo dużo, chętnie poczytam Wasze, więc piszcie.